Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polaków, Polaków. Drodzy Państwo, witamy tutaj z Placu Zamkowego. Przed Zamkiem Królewskim stoimy en face, Zamkiem Królewskim w Warszawie. Dzisiaj mamy siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego i przyjechaliśmy tutaj, no w sumie dotknąć wystawy, bo trudno powiedzieć zwiedzić, bo nie jest możliwość, wystawy Umarł Król. Jeszcze podjedziemy tutaj, żeby pan Rafał, który za kamerą jest, Rafał Burszewski, kasztelan Tczewski, Umarł Król, drodzy Państwo, ta wystawa się kończy dziesiątego. Ona trwała ponad, ale niestety to jest taka wystawa właśnie, byśmy powiedzieli martwa, tak był Sejm niemy. Mamy teraz wystawę nieme czy martwe, gdzie można wirtualnie coś zobaczyć. No myśmy tam wchodzili na stronę, odsłuchać, ale jak coś nie dotknie, po to są właśnie muzea w ogóle, jako, jako świątynia pamięci, żeby można było coś dotknąć, coś zobaczyć, coś. Więc ta wirtualność właściwie zabija muzealnictwo, tak? Bo nie o to chodzi, żeby wirtualnie, tylko żeby coś zobaczyć, może nie dotknąć, bo to źle wyraziliśmy się, ale żeby po prostu widzieć to, prawda, własnymi, na własne oczy. Za nami, za nami statua, kolumna Jana trzeciego Wazy, prawda, z takim odpowiednim napisem, ile trwała Lechia i tak dalej. Dalej, dalej mamy Trakt Królewski, drodzy Państwo, czyli Krakowskie Przedmieście i tak dalej, i tak dalej. Byliśmy przed chwilą w kościele Matki Bożej Łaskawej. Drodzy Państwo, kilka słów w związku z tym na temat królewskości Polski i królewskości czasów Kazimierza Wielkiego. Otóż tamten rok obchodziliśmy tysiąc trzysta dwudziesty jako rok Łokietka, siedemsetna, siedemsetna rocznica koronacji Władysława Łokietka, ojca Kazimierza Wielkiego. Ten rok obchodzimy jako kolejny rok łokietkowy, przyjęliśmy trzynaście lat jako Królestwo Polskie. Może jeszcze przedstawię po mojej prawej ręce jaśnie wielmożny Jarosław Kieżnikowicz, marszałek ziemi kaszubskiej, marszałek Sejmu Walnego, po mojej tam troszkę dalej jaśnie wielmożny Ryszard Łuczak, marszałek ziemi wielkopolsko-lubuskiej, kasztelan poznański, kasztelan gdański. Drodzy Państwo, także jesteśmy w zestawie mocnym tutaj, żeby kilka słów powiedzieć na temat królewskości, ale też Pomorza, prawda, i ziemi wielkopolskiej. I tutaj kończymy właśnie w tym miejscu tą trzydniową pielgrzymkę, czyli poprzez Gniezno, Trzemeszno, Kruszwicę, Licheń. Jesteśmy dzisiaj w trzecim dniu, czyli Hołd Trzech Króli. Tutaj też złożyliśmy dzisiaj homagium. Ale wróćmy do czasów homagium w kościele Matki Bożej Łaskawej. Ale wróćmy do, do czasów Kazimierza Wielkiego. Za czasów Kazimierza Wielkiego tutaj już nie było tego zamku, ale było miejsce tak zwane Sprawiedliwe. Warszawa jako wieś, jako mieścinka, wioska, wieś, była traktowana jako przez Janusza, przez książąt tutaj mazowieckich, bo Mazowsze było wtedy oderwane poprzez to rozbicie dzielnicowe, było przyjmowane jako wieś sprawiedliwa. W związku z tym toczyły się na przykład tu procesy z krzyżakami i tutaj było wyznaczone miejsce, które krzyżacy zaakceptowali i myśmy zaakceptowali jako korona, królestwo, że we wsi Warszawa na Mazowszu będzie się toczył spór z krzyżakami. I tu gdzieś pewnie w tych okolicach były spory, czyli miasto było sądowe wtedy, trybunalskie, tak jak później jest Piotrków Trybunalski, to Warszawa była wtedy trybunalska. Ale z czasów właśnie Wazów, o, dotarł do nas jaśnie wielmożny Cezary Mariusz Tołusty, kanclerz Wielki Koronny. Także cieszymy się, że jest nas pięcioro teraz. I drodzy Państwo, kończymy ten wątek, ja tylko zagajam, że czasy Kazimierza Wielkiego umarł król, troszeczkę widać, że to jest przygotowane w formule masońskiej, tak? Umarł król to znaczy jakby to umarł króle, umarło królestwo, tak? Oczywiście dla laików, no, no to jest, nie wiedzą, prawda, że po królu była jego, jego siostrzenica, czyli Jadwiga jako król Polski, a później cała dynastia jagiellońska, drodzy Państwo, później królowie elekcyjni, w tym Stanisław Leszczyński, ale jakby o naszej historii królewskości, no to każdy się może dowiedzieć, tak? Że był okres piastowski typowy, czyli od Mieszka do Bolesława, Bolesława Krzywoustego, prawda, potem rozbicie dzielnicowe i od Łokietka do Kazimierza, to był ten okres kończący epokę Piastów, dynastię Piastów, i później zaczęła się dynastia, jeszcze Jadwigę można zaliczyć do dynastii Piastów, potem zaczęła się dynastia Jagiellonów, a potem już dynastia, można powiedzieć, królowie elekcyjni, prawda, i upadek Królestwa Polskiego. Drodzy Państwo, my jako tutaj przedstawiciele Królestwa Polskiego mówimy wszem i wobec, urbi et orbi, czyli miastu <laughs> Warszawa i światu, że Królestwo Polskie ma się dobrze, Królestwo Polskie Lechii. I my tu zaświadczamy przez naszą pielgrzymkę, krucjatę, można powiedzieć, yy, wizytację, tak, że yy, podtrzymujemy, dopóki ostatni Polak, Lechita, który ma świadomość królewskości Polski, żyje, dopóty będzie tutaj królestwo. Także są tu oczywiście jeszcze namacalne dowody królewskości Warszawy i Polski. Mamy Zamek Królewski tutaj w tym otoczeniu. Mamy króla Zygmunta trzeciego Wazę jako króla Polski i Szwecji jeszcze wtedy przy okazji, prawda? Mamy heraldykę, e, widzimy e, e, obojga narodów, a w środku jest jeszcze trojga narodów, bo Białoruś jeszcze tam dochodzi. Więc tu jak się ktoś rozejrzy na tym placu, to widzi te znaczenia. Mamy oczywiście trakt królewski, prawda, czyli krakowskie Przedmieście, to jest trakt królewski do Wilanowa i bardzo wiele elementów jest tutaj królewskich. Natomiast Polakom się funduje umarł król, prawda, niech żyje Bolszewia, tak? To są takie zawołania, albo niech żyje królik, to są zawołania masońskie.
Królik, niech żyje królik.
U nas W monarchii dziedzicznej było umarł król, niech żyje król.
Niżej król.
A tutaj oni tego już nie kontynuują. Umarł król, czyli jakby Bolszewia se funduje, no przecież można było dać zupełnie inny tytuł, tak? Jakaś tam rocznica śmierci Kazimierza, czy w ogóle yy, pamiątka, panowanie Kazimierza, panowanie, prawda?
Panowanie, panowanie.
Tego nie ma, także boli nas to i z tego miejsca apelujemy do władz Warszawy, żeby po prostu no, ta władza, żeby po pierwsze to, co mówiliśmy na Starówce, żeby wróciły do heraldyki Matki Bożej Łaskawej jako patronki Warszawy, ale też, żeby ta królewskość Warszawy była cały czas.
Masońskich właśnie.
Tutaj oczywiście dyrektor Zamku Królewskiego robi co może. To nie jest zła postać, to jest raczej szlachetna postać. I dzisiaj z tego miejsca też do, do kult, no, że apelujemy, żeby kultywować te tradycje królewskie, królewskości i żeby te eventy z, z, związane, no bo ktoś powie, że nie najlepszy, ale jest. Więc my tylko odpowiednio to przedstawiamy. I oby się tutaj działa, żeby Warszawa wracała do tego nimbu królewskiego, który od czasów Zygmunta, już potem starego, prawda, który inkorporuje Mazowsze, że kończy tą, tą część rozbicia dzielnicowego inkorporacją Mazowsza, to jest rok tysiąc pięćset dwudziesty piąty i od tego czasu Mazowsze z powrotem wraca na łono Królestwa Polskiego. Oddaję głos kanclerzowi, marszałkowi i podkanclerzowi. Bardzo prosimy.
Szczęść Boże wszystkim szlachetnym Polakom. W Polsce panuje przekonanie, przynajmniej od stu lat, że niepodległość może być związana tylko z bolszewią, z masonerią i żydostwem. Jest to y, totalna bzdura, którą Polacy uwierzyli. Y, koniec Polski może być z tym związany. Natomiast Polska jest związana y, genetycznie z królestwem. Jeśli nie będziemy kontynuować królestwa, Polska zginie, naród polski zginie, każdy człowiek, każdy Polak zginie. Takie jest moje przesłanie z tego miejsca. Jeśli tego nie widzicie w historii Polski, jeśli tego nie widzicie w tym wszystkim, co się dzisiaj dzieje od stu lat, to jest y, tragiczne, bo y, nad naszymi grobami już rozda- rozdają y, własności, dzielą łupy.
Tak, tak. Dzielą łupy. Dokładnie.
To już się dzieje. I, i wszyscy ci, którzy y, pomagają w tym, a w każdym razie nic nie robią, żeby przeszkodzić, żeby na nowo królestwo mogło funkcjonować, y, są winni. W większości niestety to są ludzie starsi, którzy dzisiaj y, wierzą w bolszewię i myślą, że, że bolszewia jest najlepszym rozwiązaniem, bo da im tysiąc plus, prawda? To nie na tym rzecz polega, żeby dać. Wyście tysiąc razy zarobili na to. Wam nie zapłacono pensji, wynagrodzeń przez czterdzieści trzydzieści lat pracy. Dzisiaj to, dzisiaj to rzucają wam ochłapy, jeszcze śmierdzące ochłapy.
Naszym rodzicom.
A wy rzucacie się tak jak yy, No jak sępy, tak? Jak, jak niestety, niestety na padlinę.
Padlina.
Bo to jest padlina. Tysiąc złotych to jest padlina. Każdy Polak powinien dostać emerytury, każdy Polak, pięć tysięcy złotych, żeby mógł godnie umierać.
Tak.
Żyć i umierać. To wszystko nie ma sensu. Wierzycie w tak zwane zewnętrzne yy, oznaki tego wszystkiego, ale to jest lipa. To jest, to jest wydmuszka. Pan Sienkiewicz powiedział, że Polska jest dekturowa. To jest, to jest, tragi, to jest tragiczne.
Kamień i kupa.
Tragiczne, jaki, jakich mamy ludzi, jakich mamy Polaków, którzy nie potrafią stanąć w prawdzie. A dziewięćdziesiąt osiem procent Polaków mówi, że są ochrzczeni. W jakim rycie jesteście ochrzczeni? W jakiego Boga wy wierzycie? Upadłego? Którego nie ma?
Umarł, umarł Bóg, jest taka też pieśń.
Tak.
Umarł król dla niektórych już.
No.
Nie ma króla. Umarł, umarł Bóg, nie tylko król, ale Bóg.
Na tej ziemi nie może żyć letni katolik. Nie ma prawa tu żyć. Ta ziemia jest świętą ziemią i wymaga od nas, żeby tu byli żarliwi katolicy. Żeby, podając rękę, żeby ona paliła, a wykładając serce, żeby ono promieniowało. Co wy robicie? Zastanówcie się, opamiętajcie się. Z tego miejsca do was mówię. Szczęść Boże.
Ja tylko powiem, że umarł król, ale w naszej osobie widać, że król się ma dobrze, żyje, a w naszym orszaku widać, że królestwo ma się dobrze.
Ile, ile ma wzrostu król? <laughs>
<laughs> Metr siedemdziesiąt jeden. Także mamy się dobrze. Umarł król, niech żyje król Lech jedenasty, Wojciech Edward pierwszy. Natomiast rzeczywiście tutaj dodamy tylko, że dziękujemy tym, którzy generalnie tą wystawę, bo i promujemy tą książkę Umarł król, tutaj kupiliśmy w księgarni zamkowej, bo jest tutaj dużo takich artefaktów czy, czy muzealniczych przedmiotów, które świadczą o tym, że, że za Kazimierza Wielkiego rzeczywiście działo się dobrze, tak? Że Kazimierz wzniósł Polskę, Polskę szeroko rozumianą. Także oddaję głos marszałkowi, żeby tu już nie przedłużać.
Szczęść Boże, dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich obecnie słuchających, oglądających i w przyszłości. Powiem tylko jedno, że pierwszą stolicą Polski, no Gniezno oczywiście, ale stolica, gdzie koronowano pierwszych królów, potem Warszawa była stolicą, stolicą Polski, ale obecnie Warszawa stało się raczej stolicą Sodomii.
Proszę tam czekać, proszę tam czekać.
Sodomii w Polsce i nie może być tak, że sodomici z, zdeklarowani, opisywani wielorako, no, nadają rytm temu miastu.
Tak.
To miasto było już skazywane na śmierć i tą śmierć zaliczyło. Matka Boża Siekierkowska również na, nawoływała i, i prosiła, żeby, żeby skłonić się ku modlitwie, ku różańcowi. Warszawa niestety no, była już z, zrujnowana, druga wojna światowa i tak dalej.
Więc znowuż Polacy odbudowują, znowuż się przygotowują do czegoś. Nad nami wisi jakiś miecz, nie wiadomo jeszcze jaki, ale wszyscy mówią, że to prawdopodobnie tak zwana strzykawka morawiecka, chociaż nie wiadomo, może coś innego, na ile w tym jest prawdy, ale również jest i nadzieja.
Zamiast miecza Damoklesa.
I oto tutaj mamy obecnie, to będzie rok świętego Józefa, ogłoszony przez papieża Franciszka. I jako że święty Józef dużo, dużo łask nam tutaj obdziela nas darami łask specjalnych i odpustów, więc może to jest nadzieją, że święty Józef przywróci to państwo do godności i stanie na nogach i przypomni sobie, kim naprawdę w przyszłości i kim naprawdę teraz i w przyszłości, w przeszłości, teraz i w przyszłości powinno być. Co daj, Panie Boże. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Witam jeszcze raz ponownie wszystkich rodaków. Podtrzymuję to, co wcześniej powiedziałem, że wierzę,
Mile.
Dobrze, bardzo proszę.
że wierzę w, w naszych rodaków i w y, mądrość polskiego narodu. Nadszedł czas po prostu wypowiedzieć nieposłuszeństwo temu, posłuszeństwo temu nierządowi, który prowadzi, na, który prowadzi nas na manowce ku likwidacji w ogóle Polski.
Posłuszeństwo. Posłuszeństwo. Okupantowi, tak.
Dziękuję.
Tak, drodzy Państwo, na koniec. Ten zamek też jest symbolem, że potrafimy się odradzać. Pamiętamy czasy drugiej wojny światowej. Zamek płonął. Potem paradoksalnie w czasach komunistycznych został odbudowany, za co dziękujemy naszym ojcom i dziadom, tak, którzy to odbudowali. Drodzy Państwo, to jest też znak, jak Starówka i to, że Warszawa i Królewska się wzniosła, odrodziła, ale rzeczywiście z tego miejsca apelujemy, myśmy dali taki deadline do osiemnastego stycznia, żeby Polacy wypowiedzieli posłuszeństwo. Cały czas oczywiście ten apel będzie istniał, bo zawsze istniał to prawo zwyczajowe, w którym ktoś, kto rządzi w sposób opresyjny, w sposób antynarodowy, nie może liczyć na posłuszeństwo narodu. I do tego prawa królewskiego nomen omen, które zostało zapisane w artykułach henrykowskich już tysiąc, bodajże pięćset, pięćset siedemdziesiątym, no powiedzmy trzecim, czwartym, piątym roku mniej więcej, tak, może szóstym, ale chyba w siedemdziesiątym trzecim.
Trzeci.
Tak, w siedemdziesiątym trzecim, bo śmierć Zygmunta Augusta była w siedemdziesiątym drugim chyba. Także, drodzy Państwo, czyli mamy tutaj tradycję ponad czterystu lat y, zapisanego zwycz-, zwy-, zwyczaju, ale zapisanego zwyczaju, że władzy opresyjnej y, nie należy się słuchać, tak? I tutaj apelujemy, że wszyscy możecie przejść z jurysdykcji trzeciej R P, czyli z bolszewizm, pod jurysdykcję Królestwa Polskiego. Oczywiście musimy to wszystko robić z głową, musimy to robić rozważnie, rozmyślnie i bardzo roztropnie. Dziękujemy tutaj, bo tu kończymy już dzisiejszy ten cykl nagrań panu Rafałowi Burszewskiemu, który naprawdę nie był, nie, nie kamerował się, ale naprawdę jego praca musi być doceniona. Dziękujemy. Jest godzina pół do pierwszej. Anioł Pański z-, minął, więc tylko wzdechniemy.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryję i poczęła z Ducha Świętego. Laudetur Jezus Chrystus, nie, niech nie będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie. Z Bogiem.
Teraz i zawsze.